Podstawa jest za mała, dlatego się sypie. Jakby była szersza, tak jak w piramidzie, to by utrzymała.
Gdyby to zrobić tak na tej zasadzie.
Jaką podstawę powinna mieć stabilna wieża ze słomek? Jak pracować w grupie i z grupą? Zarówno te, jak i poważniejsze kwestie starali się rozwiązać uczestnicy sześciodniowych warsztatów poświęconych problemom społeczno-gospodarczym Azji Centralnej i Kaukazu Południowego, które odbyły się w Instytucie Wschodnim U A M. Jak mówią organizatorzy, projekt
Jest kontynuacją projektu zeszłorocznego. Ma on za zadanie pokazać, w jaki sposób problemy rozwoju krajów Azji Centralnej oraz Kaukazu Południowego mogą dotyczyć mieszkańców Polski.
a dotyczyć mogą, bo Polska od kilku lat nie jest już beneficjentem pomocy zagranicznej. Rozwój naszego kraju sprawił, że dołączyliśmy do grona dawców wspierających państwa uboższe.
Pytanie, na które na pewno
Polski M S Z realizuje w tym celu program zwany Polską Pomocą.
Jest to program, który ma na celu pomoc krajom rozwijającym się i tym przechodzącym transformację ustrojową.
Po zakończeniu szkolenia uczestnicy warsztatów zostaną rozesłani do poznańskich i wielkopolskich liceów, by prowadzić tam zajęcia poświęcone Azji Centralnej i Kaukazowi.
No, myślę, że jestem przygotowany do, do, do przeprowadzania takich warsztatów w szkole. Wiadomo, że to będzie pierwszy, e, pierwszy raz z młodzieżą.
Dlatego też instruktorzy uczyli uczestników między innymi tego, co robić, gdy licealiści zadadzą im trudne pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie. Nie, nie, nie pamiętam w tej chwili tych danych, jednak jeżeli wyślesz mi maila, którego oczywiście podajemy, to sędzia odpowie na wszelkie pytania dotyczące prezentacji, przy czym zakładamy, że ta osoba nie wyśle tego maila tak naprawdę.
Albo co robić z nieposłusznymi uczniami.
Byłoby dla ciebie najlepiej, jeśli byś. Najlepiej będzie, jak zrobisz tak. To jest już grzeczna forma, można próbować też takich grzecznych form, zależy od sytuacji.
Po zakończeniu zajęć w szkołach uczestnicy programu spotkają się na seminarium podsumowującym.